To nagranie wstrząsnęło polską polityką i pociągnęło za sobą szereg konsekwencji. Dymisja szefa KNF była tylko jedną z nich.
Czy nie widzi pan jakiejś potrzeby zwiększenia swoich zasobów, jeżeli chodzi o prawników?
W samym banku czy na zewnątrz banku?
Jeżeli chodzi o cały ten proces restrukturyzacji banku.
Nie wiem, jeżeli ktoś jest dobry, to zawsze się przyda.
Tak myślałem i wie pan, bo mogę kogoś panu polecić.
Mhm.
Wydaje mi się, że to byłoby z korzyścią i dla urzędu, i dla całej instytucji.
Tę propozycję od ówczesnego szefa KNF Marka Chrzanowskiego nagrał i zgłosił do prokuratury biznesmen Leszek Czarnecki. 6 lat później sprawa wciąż jest w sądzie. A Gazeta Wyborcza dotarła do aktu oskarżenia Marka Chrzanowskiego, który według biegłego w trakcie badania poligraficznego reagował w sposób, jaki zwykle obserwuje się u osób odpowiadających nieszczerze, a analiza badań byłego szefa KNF według biegłego uzasadnia podejrzenie nieudolnych prób intencjonalnego zniekształcenia rejestrowanych danych.
Ta opinia wskazuje, że w tym zakresie wyjaśnienia pana Marka Chrzanowskiego mogą być niewiarygodne, czyli to jest taki jeden z elementów, który pozwala na dokonanie takiej oceny. Tych elementów jest dużo więcej, no bo też należy wskazać, że te wyjaśnienia pana oskarżonego są sprzeczne z innym materiałem dowodowym, co również prokurator, a nawet przede wszystkim brał pod uwagę.
Obrońca Marka Chrzanowskiego Radosław Baszuk stanowczo zaprzecza i mówi, że informacja, jakoby były szef KNF oszukiwał wariograf, jest nieprawdziwa.
Ingerowanie w swój organizm powoduje, że badanie staje się nieprzejrzyste i tak naprawdę nie można nic z niego wywieść. Natomiast doświadczeni biegli mają wiedzę, która pozwoli stwierdzić, że właśnie osoba nie poddaje się badaniu spontanicznie.
A chodzi o kluczowe dla sprawy wynagrodzenie dla polecanego radcy prawnego, które Marek Chrzanowski miał zapisać na serwetce, a nie powiedzieć. Dlatego nie zostało nagrane. Według Leszka Czarneckiego chodziło o 1% wartości jego banku, czyli wówczas około 40 milionów złotych.
Na pewno nigdy w Polsce i chyba nigdy w cywilizowanym świecie nie udowodniono korupcji w wykonaniu nadzorcy systemu bankowego, propozycji skierowanej do podmiotu kontrolowanego.
Marek Chrzanowski ma postawiony jeden zarzut przekroczenia uprawnień w celu osiągnięcia korzyści majątkowych przez inną osobę. Grozi mu kara do 10 lat pozbawienia wolności, a Leszek Czarnecki nie został uznany za pokrzywdzonego.
Prokurator po pierwsze nie zdecydował się na postawienie zarzutów stricte korupcyjnych. Mamy zarzut przekroczenia uprawnień.
No właśnie, dlaczego nie ma zarzutów korupcyjnych, chociaż jest nagrana propozycja korupcyjna?
Pani redaktor, jest to kwestia decyzji prokuratora. No, ja mogę po prostu poinformować, jaka ta decyzja była.
Jest jakimś paradoksem prawniczym, że osobę, od której próbowano wymusić pieniądze, której w konsekwencji zabrano przedsiębiorstwa, nie mogła w tym postępowaniu uczestniczyć.
Radca prawny, którego Marek Chrzanowski chciał umieścić w banku Leszka Czarneckiego, pracował także w innych podmiotach, także z polecenia byłego szefa KNF.
Zasiadałem przez kilka miesięcy w Radzie Giełdy Papierów Wartościowych.
A w jaki sposób pan się tam znalazł?
Zostałem zapytany przez pana Marka Chrzanowskiego o to, czy chcę zasiadać.
Czyli mechanizm był podobny jak do Plusbanku.
Był podobny, tak, był podobny.
I to teraz jest przedmiotem odrębnego śledztwa prowadzonego przez prokuraturę.
Moim zdaniem jest absolutnie niemożliwe, że złożył ją tylko w swoim imieniu i tylko po to, żeby załatwić pracę koledze. Musiał działać w imieniu innych osób. On zresztą w tej rozmowie sugeruje, że są w rządzie dwie frakcje i on działa w imieniu jednej z tych frakcji.
I tu pojawia się wątek mentora byłego szefa KNF, prezesa NBP Adama Glapińskiego, który po ujawnieniu nagrania tak mówił o Marku Chrzanowskim.
Spełnia najwyższe kryteria uczciwości, patriotyzmu i profesjonalizmu.
Nadal jest prowadzone śledztwo dotyczące roli pana prezesa Narodowego Banku Polskiego w takim szerszym procesie restrukturyzacji banków.
Getin powinien upaść, za złotówkę zostać przejęty przez jeden z tych dużych banków.
Za rzekomy brak dofinansowania banku KNF nałożyła na Leszka Czarneckiego karę 20 milionów złotych. Wojewódzki Sąd Administracyjny nakazał zwrot pieniędzy biznesmenowi wraz z odsetkami. Teraz o przymusowej restrukturyzacji banku Leszka Czarneckiego ma się wypowiedzieć Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej. Katarzyna Skalska, TVN24.